Wieża magów w Stormwindzie chyba z miesiąc temu. <laughs>
Wieża magów.
A, nie było cię, czy byłeś?
Ty jakiś ściągałeś coś? Wieża magów?
Widzisz, że ja z tym ekranem to tak specjalnie, żeby ten trollować trochę widzów.
Mam?
Nie, nie, to, ja to mówię do nich, bo cały czas im potrzebny jest ten duży ekran, ja tego nie pojmuję.
Aha. Wiesz, no. Ludziom są potrzebne duże rzeczy.
Duże.
<laughs>
Ja, ja wyglądam przystojniej na tym małym ekranie, bo sam jestem wtedy większy.
U mnie ludzie zarzucają, że jest za gruba ramka i wiecie.
Jezu, myślałem, że ty jesteś za gruby.
<laughs> Nie, nie, u mnie to jest jednak troszeczkę przesada.
Tak jest, Nexos, schudnij, bo unsub.
No właśnie. Ale ten, ale wiesz, ja dzisiaj mówię tak, że wiecie, co tak wyzywacie moją ramkę od grubych, może ma na imię Przemek i wiecie, jest smutna z tego powodu. Może wy jesteście grubi, co? Nie moja ramka.
<laughs> Tak jest, najlepsza, naj, najlepsza riposta. Nie, bo ty.
Nie, bo ty.
<laughs> Dlaczego? Ale znowu mi się przypomniał żart w stylu twoja stara.
To wal.
Ale to jest suche strasznie.
No nie szkodzi, Nexos, to nas przyzwyczaiłeś już do tego.
Ostatnio dzie-, dzie-, no dzięki, no, że ja jestem suchy. O, wygnoję.
<laughs>
To ja się obraziłem w takim razie. Flame i wychodzimy.
Eee, tam, lepszy suchy Nexos niż mokry Flamey, tak sobie myślę.
<laughs> O, Flamey. Flamey często się moczy.
Flamey, jesteś tam?
Czekaj, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie.
On dochodzi. Już do mikrofonu.
Dobra, spoko, spoko. Bałem się przez chwilę, że obraziłem twoje uczucia, ale mokry Flamey to by się nie palił.
No właśnie, właśnie.
Ponoć jestem dziwny, bo nazywam ramki. Oh Jesus, come on. Zostawcie. Leave my ramka alone. Fajna czerwona koszulka? Przecież to jest zielona koszulka. Ktoś chyba ma kłopoty ze wzrokiem.
Tak. Twój komputer jest daltonistą. A ja też chcę invite'a do tej mega grupy.
No ja też chcę, bardzo bym chętnie chciał. Patrzcie, ile chętnych na czacie.
No widzę właśnie.
<laughs> Flame poszedł na balkon fasolkę podlać.
Powiedz.
<laughs>
<laughs> Bo się śmiali, że jego, że jego, wiesz, że jego mocz ma substancje, wiesz,
Czekajcie, jedynie...
No musi podlewać fasolkę, bo jak mu urośnie wysoka, to pójdzie do magicznej krainy.
magiczne. No właśnie, wiesz, z balkonu tam daje i, i wtedy rośnie tak. Niedługo do balkonu dorośnie i będzie leciało w kosmos. Ta fasolka.
Jestem smutny.
Zbieram, zbieram właśnie ludzi.
Weź mi zinwajtuj, co?
Ja też chcę, ja też chcę.
Ja tece.
To jestem, mamo, daj mi, mamo, daj, mamo, przyjedź.
Daj mi, daj mi. Daj mi cuksa.
Dobra, dobra, chłopaki, idziemy.
Party is full.
What party is full? What the hell?
<laughs> Już chwila.
<laughs>
What the hell is going on?
Nie, bo zamieniliśmy na... Dobra, to już w sumie udam się.
Party right.
Czekajcie, jakby najlepiej dojść do tego, tam do, do Ice Crown. A, już wiem, bo ja mam przecież do tego, Hearthstone'a.
No tam nie ma Meeting Stone'a czy czegoś w tym stylu?
No jest, jest, jest.
Czekajcie, ja sobie muszę klika. Jest klik.
<laughs> U Flamiego pod tym, pod, pod blokiem rośnie Golden Lotus. Lotusy sad- sadzi.
Dobra.
A, nie tędy.
A ja healerem jestem, ja jestem healerem, hellerem.
To będziemy też się wszyscy leczyć nawzajem.
Żeby wszystko było jasne.
Będzie, też lubię. Stać z tyłu i leczyć moich sojuszników.
Ja nie wiem, jak ty żeś tego dwuznaczne hasło zrobił, naprawdę.
Przecież co? No, a powiedz mi, że healer stoi w miejscu tanka. To stoi z tyłu, a no.
No nie, nie stoję. No tak. Się zgadza.
A miałem suszyć tym kawałem, aha, dobra. Słuchajcie, no to wasza stara jest tak gruba, że jak jedziecie sobie samochodem po ulicy i ją zobaczycie, to uderzacie w nią, bo boicie się, że jak będziecie próbowali ją objechać dookoła, to skończy wam się paliwo. Padum cs.
Czekaj, czekaj, weź powtórz.
<laughs> O, jakie długie.
<laughs> Nie, żartowałem, żartowałem!
<laughs>
<laughs>
O Boże.
Ale to musisz trenować, wiesz. Chociaż ja trenuję od dwudziestu lat i bez postępów, wiesz.
Nie, bo to nawet, ja nawet nie chciałem, żeby to było śmieszne. Ja tylko tak to powiedziałem, bo mi kolega to powiedział i już się śmiałem.
<laughs> To tak, tak jak się dziecko przewróci na twarz ze schodów, to mówi to specjalnie, to specjalnie.
No, no właśnie. Bo wiesz, napisał, mówił przez otwarte. No, wiesz, to było specjalnie przecież, no.
Tak, chciałem was wszystkich strollować.
No właśnie, ja chciałem, żebyście byli aktywni, a was tego sprawdzałem.
Na maturze można takie hasło. Chciałem panią strollować. To specjalnie był ortograficzny błąd.
Chciałem, że pani się domyśli, no. Pani miała zareagować, nie. A, nagroda z P V P, o proszę, dostałem nagrodę.
A czy ja się zakolejkowałem? Fantastycznie się zakolejkowałem?
Jak to, to, jakie kolejka, co ty?
Ktoś jakiś był Raid Finder, czy coś się odpaliło?
A nie, bo to rolczek był tylko, wiesz, żebyś zaznaczył tego.
Aha, aha, o, u, to takie jest nowe narzędzie, nowe narzędzie?
No tak, no zobacz teraz po lewej stronie, aha, bo ty, bo ty chyba nie...
Tak, tak. Mam, mam znaczek healerka, healera.
No, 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 no ja też mam znaczek healera.
Wow.
A czy muszę mega healować?
Wiem. Nie, tam wiesz, no mamy przecież dziewięćdziesiątki tutaj. No. To jest content na osiemdziesiąty level, więc...
Jak ktoś jest na live i chce się dołączyć, to jeżeli nie robił w tym tygodniu ani dziesiątki I C C, ani dwudziestki piątki I C C, to śmiało zapraszam.
<laughs>
Powiedz co?
O Boże, to było takie suche, że aż musiałem się zaśmiać.
Jezus. Ale jeszcze nie powiedziałeś tego dowcipu.
Wie-, wiecie, co się stanie, jak zadzwoni się pod siedem dziewięć dziewięć? Przyjedzie policja na wstecznym.
<laughs> O Boże, to było super.
Ale to było suche. O, czekajcie, muszę o-, odsapnąć. Uuu. Nie. Dobra, już tam zaznaczyłeś, to jest dziesiątka czy dwudziestka piątka?
Czekaj, czekaj, już ustawię to, że to jest difficulty dwadzieścia pięć.
O Boże.
Mhm.
Jezus, ale beka. dwadzieścia pięć już ustawiliśmy wchodzić? Znaczy, wiesz, do instancji.
A to nie, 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 nie przywoła mnie nic? To muszę lecieć tam?
Wiesz.
Nie, powiedzcie to, ja wtedy sobie polecę. A.
Nie, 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 zaraz, zaraz, bo ja już tu jestem na miejscu, zaraz się summonujemy, spokojnie.
Okej.
Kurde.
Alright.
Nie
Okej, okej.
Jak to mówił Krecik?
Eju.
Ejo!
wiem dlaczego, ale to mi się kojarzy z Abe'em. A B Exodus.
Hmm. Kurczę, dropnęło mi dwadzieścia, dwieście dwadzieścia dwa T. Ale to nie, to jeszcze nie ma tragedii.
Dobra, jestem przy Summon Stone, więc jak ktoś by raczył zaszczycić mnie swoją obecnością, żeby summon... Wiecie co, do, do mnie się nie zgłaszajcie po invite'a, bo, bo to nie ja tutaj rządzę, to Flamey.
No, trzeba starać, napiąć mięśnie. Pokażcie, jacy jesteście.
Or G T F O.
G T F O, Tits or G T F O. <laughs> Bardzo stare takie powiedzonko.
Skąd ja mam tego cza-, czer-, skąd ja mam tego czerwonego latającego mounta? Yy, on jest za wykonanie Glory of Cataclysm instancję, czy coś takiego.
Hmm. Ja nie mam żadnych fajnych montów za glory. Niestety.
Zrobimy sobie jeszcze nie raz. Spokojna głowa.
Ach, nie mam jakichś ciśnień.
Tutaj, tutaj Sliders do ciebie pisał? Sliders? Sliders? Możesz go invite'nąć.
E, tak, ale kwestia taka, czy po prostu ludzie nie robili już dziesiątki albo dwudziestki piątki w tym tygodniu, bo teraz już dziesiątki, dwudziestki piątki mają.
No bo on tutaj jest i możemy summonować, wiesz?
Mhm, aha, na tej zasadzie, no to czekaj. Kwestia jest taka, wiesz, że po prostu te stare dziesiątki, dwudziestki piątki mają ten sam lockout, nie?
Sliders.
Także jeżeli ktoś zrobił dziesiątkę, to nie może ani w dziesiątce już, ani w dwudziestce piątce uczestniczyć.
No ja raczej nie byłem nigdzie.
O, no to dobrze. Teraz sobie już dodam chwilę. Wszystko wolno robić, inaczej mi komputer wybuchnie i urwie nogi.
No.
No żeż w mordę jeża, próbuję z tygrysów krew...
Sliders chyba coś cię kopie w twarz, przepraszam.
Nie, spoko. Drop rate mnie rozbraja.
Czego?
Czasami.
Czego drop rate?
Drop rate krwi z tygrysów. Chyba zabiłem z pięćdziesiąt, wypadło dziewięć kropel. Jakieś, jakieś suche, chyba musiały słuchać twojego dowcipu.
A, to kurde. No kurde.
<laughs>
<laughs>
Chodź Sliders to summonować, a nie. O. Flamey, Flamey jest sernik.
No mi to działa dziwacznie.
Ciekawe pytanie ktoś bardzo zadał, wiecie? Flamey, w jaki sposób się myjesz?
Ja się myję.
Piaskiem!
Piasek. Ja się, ja się myję w bardzo starodawny sposób Inków.
Tak, kre, kre, kretem się tam. <laughs>
<laughs>
Piasek, też mokry. <laughs>
Sliders.
I tyle. Tłuszcza skórę, czyści, nawadnia,
I likwiduje, likwiduje odciski.
rozmiękcza. Likwiduje, i likwiduje odciski. <laughs>
No tak, możecie na TeamSpeaka wbijać. Tam, na, na tego, kurczę, u mnie na kanale jest link do tego TeamSpeaka. Jakby co.
Ładnie w informacjach, zawsze też patrzę w te informacje. <laughs> Flamey myje się jak kot. Albo pies.
Tak, li, liżę się.
Liże się, liże się po jajcach.
Tak, ja się liżę.
<clears throat> No god damn it. A muszę wreszcie cooking opanować ten z Mists of Pandaria, bo mam pełno mięsa i nie wiem, co z nim zrobić.
Wolę mydło czy skałę? Oczywiście, że skałę. Przecież skała, wiecie, zetrze przynajmniej ten brud, a nie.
Od razu mówię, szardy na Shadowmourna są zarezerwowane. To nie było rozczarowania.
Ja... Ja nie mam potrzeby, więc...
Ty pomagaj ten. W ogóle czemu tu Ksenia teraz zaprosiłeś? On w ogóle jest dzic... Koleś. Ma prawa bytu.
Naprawa bytu? <laughs>
Co tam się znowu odbywa? Znowu był jakiś raid check czy coś takiego?
No, rolczeka zrobiłem.
Okej. Mamy mnóstwo... Chyba nie mamy za bardzo tanków. Takie mam...
O, wiesz co. Face roll.
No właściwie to tak. Chociaż na, na tym, na... Boże, jak się nazywa ten wredny na końcu? Na Artasie, na Artasie jest jakiś tam procentowy damage i pamiętam, że nie mogliśmy tego zrobić.
Lich King. Będzie, będzie face roll, zobaczysz.
Dobra, spoko.
Wszyscy się wgryzą.
A jak robimy ostatecznie? Dziesiątkę, dwudziestkę piątkę?
Dwudziestkę piątkę.
Okej.
Ładnie, dwadzieścia pięć. Mamy tu najlepszych ligowych healerów. <clears throat>
Dobra. No już ja mnie zaraz szlak trafi.
Spiders, pomóż.
Z tą krwią. No dobra.
Zapraszam już wszystkich do środka.
A Summona mi nikt nie dał, a ja jestem w ciemnej D.
Mam Vanguard, come on, come on, klikać.
No ja was ludzie nie widzę jeszcze.
O, jest, jest, zaraz będzie ten.
Oj, się przestraszyłem, kurczę.
Czego się przestraszyłeś?
Wierzę, wiesz, że...
Ktoś jeszcze nie miał summona? Tutaj.
Już tylko sobie wykopię tutaj kawałek tego, tak... Jest! O Boże, jak ja dawno tu nie byłem, ale tu ślicznie. I Lich King takie robił ten, ma taki jest, właściwie to już jest Bolwar tam siedzi, nie?
Robił, robił sobie, wiecie, zamki z metalu.
No.
Czekajcie, przerobię sobie ten.
Źle ułożył sobie rękę. Mam nadzieję, że Bolwar, kiedy zamarzał tam, to włożył sobie rękę pod pośladek, żeby mu było cieplej. <laughs>
<laughs> Kurwa.
Jej.
Uwaga, uwaga, i będzie teraz.
Wynoś się i nigdy nie wracaj.
Zaraz, czekajcie, gdzie, gdzie, jest, gdzie są drzwiczki? O, tu. A, bo mi właśnie was doczytuję jeszcze. Wszystko.
Aż do środy, kiedy resetują się instancje.
I teraz ninja lód będzie.
Już jesteście w środku?
<laughs> Jesteśmy w środku.
Jesteście w środku już?
No.
Ja już wchodzę do środka.
Bo ja, bo ja widzę ludzi na zewnątrz i myślę sobie, a nie będę wchodził.
Śmiało, śmiało. Ktoś odwrócił.
Który z nich to Rock? Zaraz wam pokażę Rocka, jak wejdzie do środka. Wam go ukażę.
Ja mam takie mam dziwne ciuchy.
Patrzcie krowę.
Wow, a mam jeszcze kurde te flaski. sto dwadzieścia pięć spell power, to sobie zapodam, będę wymiatał.
W ogóle to jest Gildia Raging Thunder, żeby nie było.
No. Ej,
No, jeszcze paru innych kolegów, także nie ma, nie ma problemu.
W głównej mierze, w głównej części.
kto, kto nie ma flaska na raid?
Tak, tak, tak.
Unsu.
<laughs>
Eee...
Ukośnik G-Kick, G-Kick.
Ja, ja mam, ale użyję później. O jest, jest, dobra.
Macie ode mnie bafika. Komu synergię odpalić?
Nie wiem, ale pokaż krówkę twarz.
No tu jest.
Ale żeś wypucował kopyta.
Prawa.
No ba, kurde, słuchaj, no. Na piasku. Tym pomyciu Flamey'ego.
<laughs> Umycie.
<laughs>
W wodzie umoczył, wiesz, po Flamey.
Dobra.
Flamey, ja po tobie, ja po tobie.
Chodźcie, wszyscy wskoczymy do jednej miednicy i będziemy się kąpać.
<laughs> Jednej beczki, beczki z piaskiem.
Iron Bark. Tak. Gdzie jest moja synergia? Kurde, nie mam wszystkich tych skilli tu wyciągniętych.
Nie wiem, jak ja bym dostał od ciebie chyba, to bym miał wracza i gotować. Ale nie wiem, daj komuś.
No nie wiem właśnie.
A, czekajcie, bo nie mamy chyba buffa jakiegoś. Czekajcie, intelekt to jest to.
Jak te, jak te, jak, pff, jak ktoś chce e, achievementa oczywiście na pierwszym bossie, to polecam od razu rozbijać te, jak one się tam zwą, spajki na pierwszym bossie, na Marogarze.
Epy. Bone Spikes.
I wtedy dostaniemy takiego ładnego mini achievementa.
Pane bonery.
Fajnie. Paść chyba tam, nie wiem, w pięć dziesięć sekund jakoś tak.
O dziesięć sekund musimy zabić to.
Oglądajcie się tam.
Ja chcę być ugryziony. A jeszcze co?
Będzie okazja, to będzie, no.
Dobra, przypom... Próbuję sobie przypomnieć, co ja mam. U.
Środkiem idziemy.
A jaki jest e, jaki jest rol, bo nie, ten dziwny...
Master Loota, wiesz, wziąłem na ten.
A, dobra, spoko.
Na, na T, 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 T. A tak to będziemy role robić rajdowe po prostu. Kośnik rol i tyle to ma najwięcej, to jest.
No macie więcej H P niż tutaj, kurde, moby.
Cześć. Cześć, Fabulous Warrior. No, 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 przecież to jest...
A nie, nie, nie macie. Aż tak dużo nie ma. Nie, nie wiem ile macie, szczerze mówiąc.
Nie, to i wiesz. Tak te moby mają...
Ej, ale ja tu expa dostaję.
Tak?
No?
A to elegancko.
No.
Kurde, przecież masz osiemdziesiąty ósmy level dopiero. Te moby są zielone.
Jak ktoś jest Death Knightem, jak ktoś jest Death Knightem, to niech sobie weźmie jednego z tych mobów, najlepiej pająka, opęta, że tak powiem, żeby nim kontrolował, wtedy będziecie mogli sobie spokojnie używać jego skilli, które ma.
Zobaczymy,
Pająka?
Elegancko. No.
kto rządzi w D P S-ie.
Ja mogę na przykład wrogie jednostki oplątać w tą w pajęczynę teraz.
Że co, że panujesz nad, nad umysłem jednego pająka.
To... Tak. Tak. Pamiętam, kiedy Death Knight dostali tego skilla.
Pająki w ogóle mają mózg czy coś?
A jakby inaczej tkały sieć? <laughs>
<laughs>
Oj.
Ej, no kurde, lutujcie, to by można zdenchantować czy coś, nie wiem.
Master Looter jest, Flame się obija. Bierz te epiki tam. Zobacz jakie kurde super.
Epix.
Upgrade będą dla kogoś może.
O, idziemy. Patrzcie, patrzcie, jak go opluję. Zawinę go w krem. <laughs>
Te czaki, ja nie, ja nie mam pojęcia, to tam musi zerknąć, co tam jest w twojej umowie.
Oj.
Okej, sprawdzamy, co tu mamy. Niewiele tu krzywdy nam robią.
O, o to chodzi.
Alliance.
<laughs> The Horde.
For these.
Aha, ale to jest, to jest dwudziestka piątka, tak? To jest... Yy, tylko, że troszkę ten...
Tak, dwadzieścia pięć minut.
A to dwudziestki piątki to nigdy nie robiłem, to może jakiś achievement mi się tu trafi.
To my w te szesnaście osób robimy za dwadzieścia pięć.
No właśnie. Patrzcie, panowie i panie. Oj, wstał jeszcze jeden. Chodź ty, kolega.
Ktoś, ktoś wdep.
Którą ty masz postać? Ty jesteś ten Brombo?
From Bones, no.
Brombo, co?
Jak ktoś kiedyś czytał Legends of the Sleepy Hollows, to bardzo fajna książka brytyjska. Jedna z pierwszych gotyckiego rodzaju.
Ale jesteś niekreatywny.
I kreatywny, bardzo fajnie się
No bo się fu...
Moja postać będzie nazywała się Harry Potter X X.
nazywa, kurczę. <laughs>
<laughs>
X. Illidan X X Legolas Harry Potter X.
No.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, niszczę teraz D P S.
No, jak będziecie kogoś widzieć e, na spajkach, patrzę się oczywiście za siebie, od razu D P S-ujcie te spajki za sobą. <laughs> Harry Potter. <laughs>
Harry Potter. Patrzcie jak tutaj.
Od razu, od razu niszczymy spajki. Uwaga, spajk leci.
Okej.
No kto tam niszczy D P S-a, bitches? Holy Paladins. <laughs> Haha, bo.
Bang! Achievements.
No, achievementy sypnęły dla całej gildii. Zas- zaspamowaliśmy wszystkich. <gasps> Jakie fajne... Nie.
<laughs>
Jakie fajne.
Co, masz coś, przynajmniej możesz założyć na te kopytka.
Nie no, bez kitu. Aha, bo tu chcesz ewentualnie pod te...
No wiesz, możesz po transmo, no, no, no.
Pod transmogryfikację.
Wiesz, nigdy nie wiesz, co ci się przyda, jak będziesz składał jakiś zielony secik, to wiesz.
A, pik rulety dam Rockowi.
Nie!
Wydaje.
Ale fajnie, ale fajnie, epic mam, epics.
<laughs>
Dobra, ringa, ringa ja se transmogryfikuję.
Potrzebuję pierścionek do transmogryfikacji. Jej.
Perlaska jeden, dwa, trzy.
Uuu, jakie tutaj gortile.
O! Nie! Nie, czekaj!
Właśnie ten za, zaraz ten pająk se pójdzie.
Fuck! O, no.
Łehehe.
To piękne role. trzy i cztery.
<laughs>
Czyli dosłownie czuję się... Teraz to już kompletnie czuję się jak na I C C. Kurde. Kiedyś tak samo miałem. Leci jakiś super i to mówię, o, wygram sobie go, jeb, cztery.
Muszę, muszę!
Fuck!
O Jezus, cztery.
Ale Senatan zrobił fajnego tego. Już, już go tutaj chwaliłem za tego transmoga. Wygląda jak ork. Guzol, guzol. Dobra, lecimy.
Właściwie tak prawdę powiedziawszy bardzo są podobne do orków. Yy, pandy.
Pandarenę?
Autem. Cześć Antyś, cześć.
Dark blood coursing within. On ma tak denerwujący głos ten boss. To chyba Sindragosa jeszcze gorszy, szczerze powiedziawszy.
Jak wiesz, jak taka nauczycielka od matematyki.
A,
O.
ja pierdzielę, co? Co wy za nauczycielki mieliście?
Mathematics skills betrays you.
<laughs>
Kurde, te panie tutaj dosłownie jakieś nauczycielki.
Aż twa tabliczka mnożenia zdradzi cię. Pani Frau.
Pani Frau. Niemieckim zawsze byłem taki. Coś tam jak to było w nim na niemieckim. Ej, just bitch slap.
Dobra, lecimy w bossa. Nie będziemy robić tutaj specjalnie achievementa, bo jest zbyt ciężki. Do zorganizowanej grupy.
Wiesz, dla mnie machnięcie tego bossa to będzie achievement, więc wiesz.
Ja pierdzielę, po sto dwa ka walnąłem.
O, biegną, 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 biegną z tyłu, biegną, ale właściwie niewiele robią.
sto ka walę z tego, ale jazda.
One, one tylko biegają. <laughs>
Ja biegam.
In your pure form.
Ale z nas bohaterowie wyrośli. Ja ci kręcę.
Nie, kurczę. Cofnęliśmy się w czasie, żeby stary rajd zrobił.
Mogli zrobić tego wcześniej.
Uuu, jaki bow.
Got my man, my, my money. pięć golda wylotowa. Jo, pierdzielę, pamiętam jak poleciał ten bow. I taki zadowolony i wygrał go Rogal. Ja myślałem, że się dosłownie zastrzelę tam na tym rejdzie.
Wiesz co? Ja pamiętam też grałem Hunterem i kompletnie nie miałem gearu, przyszedłem na raid i też mi ten bow wypadł.
Było straszne, ale wiesz, ja taki mówię, jest, w końcu będę miał jakiś upgrade! I tu wiesz, Rogal mi podpieprzył, no myślałem, że po prostu zabiję, ja wtedy chyba wylazłem z gildii.
<laughs>
Użyłem, no ja pierdzielę, jak mogli to Rogalowi dać? A ja ostatnio źle polazłem, pamiętasz Flame, ja pobiegłem w lewo.
Właśnie.
No.
No to w lewo się idzie jako Alliance.
Nikt nie chce maili, to dostanie. Zoltan dostanie, proszę.
Ja pierdzielę, tak wiesz, targetuję tego Taurena i próbuję coś, dlaczego go nie atakuję. Mi nie wyszło.
Ilu mamy healerów? Jezus Maria, na trzech healerów. Aha, nie, to spoko. W sumie nie ma tak dużo.
Cześć wszystkim, którzy wpadli, witajcie. World of Warcraft.
I błagam was teraz, wszyscy, którzy są na rajdzie, nie gadać z N P C-ami poza goblinem, który wam da tego jetpacka na plecy. Kurczę, będziemy mieć problem.
Mówisz?
No, bo nikt nie weźmie, kurczę, jetpacka i będzie wipe, kurczę, na live.
O jeez, come on, ludzie, ogarniajcie, słuchajcie.
Mhm, mhm.
Gadać sobie z goblinem, jak wam da koszulkę z jetpackiem, zamieniacie tą koszulkę.
Koszulkę z jetpackiem.
No tak to jest, no.
No, Striker dzisiaj I C C akurat namówił nas Flamey. <laughs>
No.
Fajnie tak przyjść odświeżyć sobie ten. Ja ostatnio na przykład z widzami tutaj na live robiłem tego, Ulduara. Też fajnie było.
A no. Tylko ja Ulduara całego zrobiłem, a tutaj yy, nie zrobiłem do końca I C C, bo żeśmy robili na Heroiku i mieliśmy wipe'y na tym. Wszystko żeśmy przeszli, tylko tego Lich Kinga nie mogliśmy zrobić.
No, to była masakra.
No.
E, no, ten ładny, kurczę, ten.
Ja mówię, że taki ork, nie? Chodzi.
No, znaczy ork, no grunt taki podstawowy, fajny.
Siep, siep.
Dobra, jak Nathan ze mną weźmie tego jetpacka,
Siepać. Mogę. Ja jestem mistrzem.
teraz możecie.
Dawajcie, robimy konkurs.
I gadać z Saurfangiem. Błagam, nie rozmawiajcie z nim.
O, a co to robi? Dobra, kto najdłużej utrzyma się w powietrzu? Zawsze robiliśmy takie konkursy, bo każdy awkował.
Dobra. Koszul-, koszulki sobie załóżcie. Taki.
A zaraz, gdzie on, gdzie on dał mi? Gdzie to mi wylądowało? Ach, jest.
Zamiast...
O!
Byłem.
Co mają?
O.
A tam masz? Masz pewnie.
Dobra, słuchajcie, lecimy w powietrze. Wow! Patrzcie, ja latam.
Czekajcie, jak się tego cholerstwa używało?
Na przykład ustaw sobie na pasku.
Trzeba było sobie zamiast koszulki dać.
No.
Co, co? A.
Zamiast, zamiast koszulki trzeba było sobie ubrać, ale nie wiem, czy już będziesz umiał.
Nie, mam, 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 mam.
Ja Flamey latam.
Wszystko jest pod kontrolą.
Zamień się w niedziadka i zobacz sobie, gdzie będziesz miał tą armatę
Eee.
Ja wiem, na dupie to ja to widziałem, wiesz, tyle razy.
umieszczoną. <laughs> Dobra, ludzie, wskakujcie.
Ja healuję, to ja nie idę na armatę.
Wow, latam.
Armat.
Na razie nie uderzyłem w ziemię, a no uderzyłem o ziemię, fuck. Razem cwaniak. Hop. Wow, przylatuje gunship, jaki piękny. Też chcę być na takim.
A to co ja mam robić? Biec z wami, czy co?
Nie, nie musisz.
Nie, nie potrzebujecie, bo to Texian coś tutaj obrywa. A, dobra, już go.
Dobra, to ja sobie polecę po prostu, będę latał.
Dajemy radę.
Już go podleczyłem.
Nawet nie, nie dotknę tego.
Zabijcie szybko maga.
Ja będę sobie latał między statkami, zobaczcie jaki ze mnie jest. Yeah. To taka zabawa.
<laughs> Abyś nie zleciał tam na twarz.
Ale on się z tym.
No, teleportuję z powrotem, wiesz, na statek.
Kurde, wzięli się na Muradina, kurczę.
My żeśmy, kiedyś żeśmy bawili się, kto szybciej wejdzie na ten balkonik tu nad głowami, nad pierwszym statkiem, na pierwszym...
O, no, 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 da się to.
Da się da. Reload!
Reload!
A dziwne, myślałem, że Muradin nie będzie żył, kurczę, po, tej, po tych całych akcjach, kurczę, w Warcrafcie trójce.
No, on został, został ogłuszony. I am, I'm, I'm Spider-Man. <laughs> Jak to było w tej, tej.
Stracił pamięć, nie? Czy jak to było?
No, no, stracił pamięć.
Może mnie ktoś tam uleczyć? Center, bo tam... Aha, dobra.
Leci, leci heal, wszystko jest pod kontrolą.
Ja też lecę, Flamey, pomogę ci.
Chociaż musiałem się wychylić nad, nad ten, prawie, prawie ten z lęku wysokości spadłem, ale, ale nie spadłem.
Też Flamey, co u ciebie?
<laughs>
Co tam u ciebie? Ej, ej.
Co jest? Co jest?
Co tam u ciebie? O, co mu zrobiłeś? Co mu leży? Chyba niedobrze.
Okej.
Rifleman, shoot faster!
Ty w tankach go sobie zrobisz, czy co?
Do mojego dekacza? Ja jestem we froście.
Nexos Cameraman, dokładnie. Teraz tylko puść jakąś mu- muzykę epicką.
Coś, coś tam zbierasz delikatnie.
O, oni się wzięli na tego Muradina, cholera. Get a sorcerer out here to shut out the...
Możesz podejść tak do brzegu. Ten, o, już cię, już.
Już, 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 oczywiście.
Dobra, już cię widzę, ktoś tam też healuje. O, o, podejdź, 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 bo tam nie wiem, czy cię...
No jak masz czterdzieści siedem staków i dostajesz na sekundę dziewięćdziesiąt cztery tysiące obrażeń, no to się
O!
Nie patrzę, co się kurna dzieje.